Halo, halo, cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Krypto Inwestycje i dzisiaj porozmawiamy sobie o moich pozycjach, które posiadam w portfolio. Zrobił się mały update'ik, dużo pozmieniałem w swoim, swoim portfelu, więc myślę, że to będzie dobry odcinek, aby zupdate'ować Was na to, co posiadam obecnie w portfelu, a czego już nie posiadam. Myślę, że Was może to zainteresować. Standardowo przypominam, łapka w górę, subskrypcja. Jeżeli oglądasz ten film na telefonie, to wchodząc teraz w komentarz, masz takie coś jak podbij film. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zostawisz, to pomaga mi rosnąć nam, naszej społeczności. Także co, myślę, że możemy przejść do odcinka. W tym momencie Bitcoin sto dziesięć sto jedenaście tysięcy dolarów, Ether ponownie nam zszedł poniżej czterech, Trump znowu mówi, że będzie wojna z Chinami. No generalnie dzieje się dużo, jest ciężko, ale ten alt season jakiś tutaj jest. W sensie są altcoiny, które zrobiły ładny wynik, tak wygląda obecnie rynek kryptowalut za rok, więc widzimy tutaj parę ciekawych pozycji. No za miesiąc wygląda to gorzej, aczkolwiek mieliśmy parę fajnych strzałów jak Synthetix. No i za tydzień raczej tutaj na czerwono. E, mieliśmy parę nowych launchy projektów, o których również porozmawiamy, ale no nie ma co ukrywać, że teraz ten rynek tak stoi w miejscu, raczej trochę, trochę spada. Wczoraj rozmawialiśmy o T A O, które zrobiło bardzo duże wzrosty od ostatniej korekty, bo tutaj z tych trzystu dziesięciu, z dwustu osiemdziesięciu dolarów wystrzeliło aż na czterysta siedemdziesiąt dolarów. Także T A O bardzo ładnie. No w tym momencie T A O dość mocno korekci, nie ma co ukrywać. Jest to jedna z topowych kryptowalut, które w tym momencie posiadam. Mam bardzo dużo T A O, cały czas stejkuję T A O. Pisaliście również w komentarzu, że chcecie poradnik, jak stejkować T A O, także taki odcinek również dla Was zrobię, bo uważam, że warto stejkować, bo naprawdę fajne A P R-y, procenty można dostać. No i T A O jest jednym z moich większych bugów. T A O kupowałem poniżej dwudziestu dolarów, tutaj jeszcze jak było to O T C. W tym momencie T A O jakieś czterysta dolarów, dobrałem ostatnio po te dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta dolarów. I pierwsze T A O, które będę chciał sprzedać, czyli te, które teraz dobrałem, to myślę, że tak okolice sześciuset, siedmiuset dolarów. Uważam, że na spokojnie do końca roku. No a długoterminowo T A O uważam, że spokojnie przebije tysiąc dolarów, że tutaj na T A O nadchodzą naprawdę grube newsy i T A O długoterminowo ma bardzo tutaj ciekawą przyszłość. Oczywiście jak jest T A O, to jest również Ether. Ether to jest nasza ukochana kryptowaluta, która od dłuższego czasu, czyli tutaj mamy wykres sprzed roku, no stoi w miejscu. Ten Ether w grudniu tamtego roku był po cztery tysiące dolarów i to i tak było tanio, on nie szedł za specjalnie. Następnie bardzo ładnie spadł do tysiąca pięciuset i rzeczywiście tutaj w kwietniu z tysiąca pięciuset zrobił rajd na prawie cztery i pół tysiąca, cztery osiemset. To jest bardzo duży wzrost na Etherze. No ale nie ma co ukrywać, że Ether stoi w miejscu, ale mam tutaj dalej dużą ekspozycję. Uważam, że Ether spokojnie sześć, siedem, osiem tysięcy dolarów do końca roku. Dajcie znać, czy wy jeszcze wierzycie w Ethera. Ja uważam, że Ether jeszcze ma szansę po prostu się odbić i że jeszcze nie jest to koniec tego rynku, tego naszego Ethernitu, jak to, jak to można się zaśmiać. Ale no mam tam pozycję, oczywiście już troszeczkę mniej się wierzy w tego Ethera niż kiedyś, ale długoterminowo dalej, dalej na to stawiam. No i bardzo ważną kryptowalutą w moim portfelu jest Chainlink. Chainlinka mam naprawdę sporo, bardzo wierzę w, w zespół, chociaż oni tutaj i tak przez ostatni rok, jak chodzi o cenę, no to nic się nie dzieje. Jednak długoterminowo E T, e, Chainlink również ma moim zdaniem bardzo duży potencjał. Jest to projekt infrastrukturalny, który ma chyba największe partnerstwa na całym rynku kryptowalut. No i w tym momencie te siedemnaście osiemnaście dolarów to jest dalej atrakcyjna cena moim zdaniem. Tu mieliśmy jakieś fajne wybicie, gdy Chainlink z szesnastu poszedł na dwadzieścia pięć i uważam, że Chainlink może powtórzyć sukces X R P, e, sprzed niedawna, gdzie X R P nagle, wiecie, było długo hejtowane, nic się nie działo i nagle w przeciągu paru miesięcy z pięćdziesięciu centów wybiło na trzy dolary, jak chodzi o kapitalizację rynkową, czyli z trzydziestu miliardów dolarów wybił spokojnie sto siedemdziesiąt miliardów, co wiecie, jest bardzo dużym wzrostem, bo jest to ponad czterysta, pięćset prawie procent, a jednocześnie X R P jest przecież i tak bardzo wielką kryptowalutą, więc jak na taką kryptowalutę, no to, to, to są bardzo duże wzrosty, więc niech Chainlink zrobi połowę tego i będę zadowolony. E, przy Chainlinku warto jeszcze tutaj wspomnieć o World Liberty Final, Financial. Jest to projekt od ekipy Trumpów, posiadałem go do niedawna, całkiem niedawno go sprzedałem. No i powiem Wam tak, uważam, że znowu ten projekt ma szansę, jest to jakiś bet na Trumpa i na całą tą rodzinę. Oni tutaj tego rynku kryptowalut nie pożyczą, porzucą i będą go pchać, moim zdaniem. Oni robią tutaj naprawdę ciekawe partnerstwa, właśnie też partnerstwo z Chainlinkiem, w ogóle W L F I ma partnerstwa wszędzie. No i Trump sam mówi, że ten projekt powstał po to, żeby popularyzować dolara. No jednak trzeba spojrzeć sobie na to, jak wykres wygląda i bardzo mocna korekta tutaj z pięciu miliardów dolarów na prawie trzy e, przez, przez ostatni czas. Ja się zastanawiam, bo mnie tutaj no, nie ma co ukrywać, zlikwidowało, bo miałem W L F I na dźwigni, więc ja tutaj zostałem trochę wyrektowany. Jednak zastanawiam się, czy ponownie nie wejść po te trzynaście centów w tym momencie, czy to nie jest dobre wejście i nie znajdziemy się tutaj spokojnie na wyższych, wyższych poziomach. To jest moje zdanie, dajcie znać, co wy myślicie. I jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi ruchami, które robię na rynku, to zapraszam Was do mojej darmowej grupy na Telegramie, link oczywiście w opisie. I macie teraz dwie grupy. Jedną typowo darmową, na którą wchodzicie z linku w opisie i macie wszystkie informacje o rynku krypto, wrzucamy tam newsy. I teraz stworzyłem nową grupę dla posiadaczy konta na WEEX, więc jeżeli utworzysz konto na giełdzie WEEX, napisz swoje U I D w komentarzu i ja wyślę Ci zaproszenie na naszego darmowego Telegrama, na którym jest w tym momencie tylko lub aż sześćdziesiąt osób, jest to zamknięta społeczność I tam piszę o wszystkich swoich ruchach, o wszystkich zagraniach, a WEEX dodatkowo jest bardzo dobrą giełdą na dźwignię, więc jeżeli chcesz tradować, drogi widzu, to polecam Ci WEEXa, bo jest to giełda bez K Y C, a rejestrując się z mojego reflinka otrzymasz naprawdę fajne bonusy. No i teraz, jak dobrze wiecie, całkiem niedawno byłem w Singapurze na konferencji Token dwa tysiące czterdzieści dziewięć. No i tutaj jednym z takich ciekawszych zagrań, które wyniosłem z tego eventu, jest B dwa Square. Poznałem C E O, rozmawiałem z zespołem, projekt wygląda bardzo ciekawie, współpraca z Binance Alpha. I mam po prostu tutaj małą paczuszkę załadowaną. Ładowałem się po jakiś dolar dwadzieścia, dolar trzydzieści, także już tutaj coś jest w zysku. Jednak trzymam cały czas fajne bugi, niech to sobie rośnie i, i zobaczymy po prostu. Daję im szansę jeszcze. Najśmieszniejsze jest to, że właściciel tego projektu mówił mi również o projekcie C O A I. E, o tym się już skarżyłem na Twitterze. Podał mi go przy dosłownie trzydziestu centach. Podał mi go gdzieś tutaj piątego października, a w tym momencie to gówno wyleciało na dwadzieścia pięć dolarów. Jakby nie oceniajcie. Ja tylko to się dowiedziałem, nie zdążyłem nawet projektu sprawdzić, a on zaliczył tak potężne wzrosty. Jakby mógłbym być ustawiony, jak to się mówi, ale gdyby człowiek wiedział, że się przewróci, to by usiadł. No, jest to pozycja, której nie mam, ale pozycja B dwa już jest pozycją, którą posiadam. Następną nową pozycją, którą dokupiłem dosłownie dzisiaj do swojego portfela, jest Lab. Jest to projekt, który się wczoraj wy-, wylaunchował dopiero. I kupiłem go tylko dlatego, że bardzo duży projekt, bardzo duża tutaj infrastruktura, większość giełd, a kapitalizacja rynkowa w tym momencie osiemnaście piętnaście milionów, kiedy to kupowałem. I uważam, że ma to po prostu szansę zrobić fajny, fajne revenue. Dodatkowo oni robią buybacki w tym momencie, także może to fajnie popchać cenę. Także zobaczymy, jak to będzie, będzie wyglądać, ale jest to jedna z pozycji, które zakupiłem. Cały czas w portfelu leży mi jeszcze A W M oraz Cookie Free. Są to dwa projekty, które tam gdzieś sobie leżą w takich trochę większych bagach, wiecie, niż pięćset dolarów, skoro wam o tym mówię, bo takich projektów, które tam gdzieś z tyłu portfela mam, jest znacznie, znacznie więcej, ale są to dwa port-, projekty, które mam. Czy mam w niej jeszcze nadzieję? Ciężko mi powiedzieć. One dość mocno pospadały. Tutaj, e, A W M, no zobaczcie, jak, jak mocno ryje, ryje glebę. Czy bym go kupował? Market cap trzy miliony dolarów, także no nie jest to za dużo, więc potencjał jest, zespół cały czas pracuje. Rozmawiałem również z zespołem w Singapurze, aczkolwiek po prostu już się nie, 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 nie przyglądam projektowi, ale bugi mam. No i Cookie, znacznie większy projekt, bardzo się tutaj z chłopakami lubimy. Mam po prostu Cookie zastejkowane w tym momencie. Mm, no i daję tutaj jakiś, jakąś szansę na ciekawe wzrosty, zobaczymy, jak to będzie. Na koniec mam jeszcze dla Was Bitcoin Hyper. Jeżeli macie parę dolarów, możecie sobie wrzucić takiego meme coina. Będzie za niedługo launch, wrzucając dwa trzy dolary możecie odebrać ich tokeny. No i za niedługo będzie launch tego projektu, zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście to jest współpraca, co Wam tutaj mówię, dostałem od nich parę tokenów, także również tutaj czekam na launch, można powiedzieć. Reflink oczywiście będzie w opisie do, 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 do ładowania, do zakupienia tych tokenów. No zobaczymy, nie zachęcam, nie naganiam, ale tak jak mówię, jest taki projekt, który wkrótce się launchuje. Także to by było na tyle. Standardowo zostawcie łapkę w górę. Przypominam, że wszystkie przydatne linki macie oczywiście w opisie i do następnego. Pozdro!